Katarzyna Kaszluga, dzień dobry, a właściwie dobry wieczór, ponieważ środowy wieczór już się rozpoczął, a więc czas na kolejny program Gość Tygodnia. Tym razem porozmawiam o sytuacji finansowej lokalnych samorządów z doktorem Piotrem Sołtykiem, ale korzystając z okazji, że mam przy sobie i w naszym studiu gościmy prezesa sandomierskiego P G K I M, nie może zabraknąć pytania o inwestycje związane właśnie z tą instytucją. Dzień dobry Państwu i dzień dobry Panie Prezesie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie Prezesie, zaczniemy <clears throat> jednak zgodnie ze wstępem, czyli w dwa tysiące osiemnastym roku przy Pana udziale powstało opracowanie w postaci, patrzę, żeby niczego nie pomylić, rankingu finansowego samorządu terytorialnego.
Tak.
Proszę opowiedzieć o tej kwestii coś, bo nie każdy wie, że Pan jest też finansistą i ekonomistą.
Tak. Tak, tak, tak. Bardzo, bardzo się cieszę, że pani w tym momencie porusza tak bardzo istotny temat jak kondycja finansowa jednostek samorządu terytorialnego w Polsce, prawda, bo w tym jednostek tutaj lokalnych działających w ramach naszego powiatu, ponieważ jesteśmy na progu programowania projektów budżetów samorządowych na dwa tysiące dwudziesty rok.
Mhm.
Stąd też bardzo ważne zagadnienie, aby przybliżyć może i włodarzom, jak również przedstawicielom organu stanowiącego, jakie są faktyczne wyniki wykonania budżetów za dwa tysiące osiemnasty rok. To jest bardzo istotne, ponieważ jest to druga edycja rankingu finansowego jednostek samorządu terytorialnego w Polsce i ta edycja opiera się już na danych zaczerpniętych ze sprawozdań budżetowych za dwa tysiące osiemnasty rok.
Mhm.
Czyli krótko mówiąc, to nie są dane historyczne, prawda, dwa tysiące szesnasty, siedemnasty, tak, dokładnie.
Tylko aktualne.
Tylko to są jak najbardziej dane aktualne.
Mhm.
No, miałem szczęście, że po raz drugi zostałem zaproszony do udziału w opracowaniu tego rankingu, w opracowaniu tego badania. Badanie z punktu widzenia finansowego dosyć złożone, ponieważ braliśmy pod uwagę dosyć wiele zmiennych, prawda?
Mhm. Właśnie jakie wskaźniki były brane pod uwagę?
Tak, wskaźniki były brane te, które jak najbardziej obrazują aktualną sytuację finansową jednostek samorządu terytorialnego, przy czym wyszliśmy z takiego założenia, mówię my, ponieważ została powołana kapituła, prawda, rankingu finansowego, w której no, brali udział również osoby z, z, z rządu, prawda? Pani wicepremier także finansów, minister finansów, pani, pani, pan, państwo przedstawiciele samorządów, mam tutaj na uwadze skarbników metropolii polskich, prawda, także grono, grono osób, które zostało zaangażowane do tego badania, no można powiedzieć, było liczne i zacne. Są to eksperci, którzy no, specjalizują się w finansach publicznych, finansach lokalnych. Te wskaźniki braliśmy pod, braliśmy pod uwagę te wskaźniki, które w pewien sposób obrazują sytuację finansową wszystkich jednostek, bo wiemy, że w Polsce samorząd terytorialny zbudowany jest w ten sposób, że możemy wyróżnić miasta, prawda, możemy wyróżnić, czyli gminy miejskie, możemy wyróżnić gminy miejsko-wiejskie, gminy wiejskie, powiaty ziemskie i powiaty grodzkie oraz województwa samorządowe.
I wiejskie.
No i wyszliśmy z takiego założenia, żeby bardzo nie upolitycznić, prawda, mhm. tego rankingu, yy, dlatego odstąpiliśmy od badania szesnastu województw czy urzędów marszałkowskich, natomiast skupiliśmy się tylko i wyłącznie na tych typach jednostek, które przed chwilą wymieniłem. W sumie przebadaliśmy, proszę Państwa, dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt jeden jednostek.
Liczba imponująca.
Licz, tak, <laughs> liczba dokładnie imponująca. Przy czym, tak jak mówię, budowaliśmy model tych wskaźników taki, aby był równoważący dla wszystkich jednostek samorządu terytorialnego. No bo wiemy, inne zadania, prawda, wykonują powiaty, inne zadania wykonują gminy, inne zadania wykonuje Urząd Marszałkowski. Mając na uwadze te zmienności, prawda, w realizacji zadań, no kapituła podjęła uwagę, żeby wyłonić siedem najbardziej istotnych wskaźników, które będą obrazować tą sytuację finansową. Pierwszym takim no, wskaźnikiem, który braliśmy pod uwagę, był to wskaźnik udziału dochodów własnych w wydatkach, w dochodach ogółem, prawda? Mhm. Także braliśmy na przykład korelację nadwyżki operacyjnej do dochodów własnych, udział wydatków inwestycyjnych w wydatkach ogółem. Braliśmy udział na przykład podatku P I T w dochodach własnych. Braliśmy pod uwagę obciążenie wydatków wydatkami, które są ponoszone stricto na wynagrodzenia pracownicze oraz liczone od, od tych wynagrodzeń różnego rodzaju uposażenia. No i braliśmy w końcu pod uwagę również taki wskaźnik, który informuje czytelnika, informuje włodarzy o absorpcji środków unijnych, czyli udział, udział środków unijnych, prawda, w wydatkach ogółem. I tutaj postanowiliśmy zrobić wyłączenia odnośnie poręczeń, prawda, czyli nie były do tego wskaźnika wliczane poręczenia. Jeżeli pani pyta tutaj o, o, o dane, które zostały, zostały przedstawione odnośnie samorządów lokalnych, prawda, czyli gminy, ten region, prawda?
Tak, nas interesuje ten region.
Czyli ja może tutaj posłużę się takimi danymi. Otóż założenie jest takie, że mhm. nie chciałbym interpretować wyników, prawda? Ponieważ że jestem współautorem tego badania, to tylko może przedstawię suche liczby, prawda, które będą informowały, jak włodarze gospodarują środkami publicznymi, prawda? Bo celem, ideą tego opracowania było wskazanie i wyróżnienie tych włodarzy, którzy najlepiej potrafią zarządzać groszem publicznym. To był pierwszy cel. Natomiast drugim celem było wskazanie kierunku, w jakim te samorządy, czyli decydenci powinni podążać, aby na przykład przy kolejnej edycji zająć lepsze, tak, wypaść lepiej, zająć lepsze miejsce od sąsiada, <laughs> krótko mówiąc, prawda?
Wypaść lepiej.
Bo wiemy, że gminy pomiędzy sobą rywalizują. Ta informacja jest dosyć, dosyć sprytnie i rzetelnie przekazywana. Otóż nie będę chciał komentować tych wyników tego rankingu, tylko może przytoczę takie dane. No, w naszym powiecie mamy miasto, prawda, gminę mhm. miejską. W Polsce mamy, proszę Państwa, dwieście trzydzieści sześć miast, prawda, w strukturze, w strukturze jednostek samorządu terytorialnego. dwieście trzydzieści sześć i miasto Sandomierz w rankingu za dwa tysiące osiemnasty rok zajęło sto dziewięćdziesiąte pierwsze miejsce. Uplasow- Nie będę tego komentował.
To dobrze czy źle?
<laughs> Także nie będę tego komentował. Mamy też miasto i gminę, na przykład Koprzywnica, prawda? Czyli tego typu jednostek w Polsce yy, mamy sześćset, proszę Państwa, dwadzieścia osiem i gmina, gmina Koprzywnica, miasto i gmina Koprzywnica zajęła pięćset dziewięćdziesiąte trzecie miejsce. Mamy również miasto i gminę Zawichost, prawda? Czyli liczymy tutaj, że mamy znowu sześćset dwadzieścia osiem tego typu jednostek i gmina Zawichost zajęła pięćset osiemdziesiąte pierwsze miejsce. Natomiast pozostałe jednostki są to jednostki typu gminy wiejskie, prawda? Na przykład Dwikozy. I gmin wiejskich, proszę Państwa, w Polsce mamy łącznie tysiąc pięćset czterdzieści osiem. No i gmina Dwikozy zajęła sześćset osiemdziesiąte miejsce, gmina Obrazów, również gmina wiejska pięćset dziewięćdziesiąte ósme miejsce, gmina Wilczyca, również gmina wiejska zajęła sześćset osiemdziesiąte szóste miejsce, no i gmina Samborzyc zajęła miejsce pięćset dwudzieste czwarte. Ale tak jak wspomniałem wcześniej na początku, ten ranking był przeprowadzony również w takich typach jednostek jak powiaty, prawda? No i mamy tu powiat sandomierski. Powiatów mamy, proszę Państwa, w Polsce trzysta czternaście. No i powiat sandomierski zajął pozycję dwieście siedemdziesiątą czwartą. dwieście siedemdziesiątą czwartą.
Natomiast no, po sąsiedzku mamy powiat tarnobrzeski, prawda? Tarnobrzeg. Jest to, proszę Państwa, już miasto na prawach powiatu. I takich miast na prawach powiatu w Polsce mamy sześćdziesiąt sześć. Natomiast, natomiast miasto Tarnobrzeg zajęło pozycję sześćdziesiątą trzecią. <laughs> Także widzimy, że tutaj, prawda, jest ten dystans bardzo, bardzo, bardzo bliski tego ostatniego już mhm.
Bliski.
miejsca, prawda? Na sześćdziesiąt sześć miejsc zajęło pozycję sześćdziesiątą trzecią. No ten ranking, proszę Państwa, pokazuje sytuację finansową, aczkolwiek no, pokuszę się o taką ogólną ocenę wszystkich jednostek samorządu terytorialnego w Polsce za dwa tysiące osiemnasty rok.
No właśnie o to chciałam pana teraz poprosić.
Otóż ta sytuacja nie jest najgorsza. Generalnie rzecz ujmując, nie jest najgorsza z uwagi na występującą dobrą koniunkturę, koniunkturę gospodarczą, prawda? Dobra koniunktura gospodarcza. Jeżeli spojrzymy na dane liczbowe wynikające ze sprawozdań budżetowych za dwa tysiące osiemnasty rok, to widzimy, proszę Państwa, że włodarze planowali deficyt, deficyt budżetowy na poziomie przeszło dwudziestu miliardów złotych, łącznie, prawda, wszystkich tych typów jednostek samorządu terytorialnego. Natomiast co się okazało po wykonaniu, prawda, budżetu? Okazało się, że faktyczny, czyli ten rzeczywisty deficyt za dwa tysiące osiemnasty rok wyniósł blisko siedem miliardów złotych, prawda? Czyli widzimy, że ta rozpiętość jest dosyć długa. Ktoś by powiedział, że może szwankuje planowanie finansowe. To oczywiście tak, można też tak powiedzieć. Ale jeżeli spojrzymy, proszę Państwa, na strukturę wydatków, to dostrzegamy, że licząc rok do roku, czyli dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące siedemnastego, widzimy wzrost o pięć procent w wydatkach inwestycyjnych, w wydatkach majątkowych. Czyli generalnie możemy założyć, możemy postawić taką tezę, że samorządy mają środki finansowe na realizację zadań bieżących, prawda? Z tym nie ma problemu. Natomiast pojawia się problem, jeżeli chodzi już o inwestycje, o rozwój gmin. I tutaj jest decydującą sprawą tak zarządzanie środkami publicznymi, aby wypracować jak największą nadwyżkę operacyjną, czyli różnicę pomiędzy dochodami bieżącymi a wydatkami bieżącymi. Jeżeli nie będzie dodatniej różnicy, nie będzie tej nadwyżki operacyjnej, to trudno mówić o rozwoju gmin, o rozwoju jednostek samorządu terytorialnego. Czyli krótko mówiąc, koniunktura plus no, ograniczanie wydatków bieżących, natomiast wzrost wydatków inwestycyjnych. inwestycyjnych. To jest taka receptura, recepta na przyszłe, przyszłe lata. Tak bym to po prostu widział.
I tą receptą zakończymy ten temat, ale przejdziemy do innego, jakże też ważnego tematu. Zgodnie z zapowiedzią proszę przybliżyć najbliższe plany i inwestycje związane z P G K I M.
Które będą realizowane w przedsiębiorstwie, tak?
Tak.
Otóż, no, proszę Państwa, w tym roku, <clears throat> który już, no, można powiedzieć, inwestycyjnie dobiega końca, prawda? Zrealizowaliśmy to, co żeśmy zaplanowali de facto, plus pewne inwestycje zostały zrealizowane dodatkowo. Mam tu na myśli ulicę Brzoskwiniową, prawda? Został złożony wniosek do pana burmistrza i, i, i ta inwestycja będzie realizowana, obudowa sieci wodociągowej ponad sześćset metrów. No i oczywiście inne pozostałe inwestycje wodno-kanalizacyjne, prawda, czyli budowa sieci wodociągowej i kanalizacyjnej. Tutaj nie mamy problemu, są na bieżąco realizowane te inwestycje. Dodatkowo została wykonana również taka inwestycja na ulicy Zawichojskiej, prawda, w pobliżu, w pobliżu Bramy Opatowskiej. Z uwagi na to, że jest realizowana inwestycja, jest, jest wymiana nawierzchni asfaltowej, no podjęliśmy decyzję, aby również wykorzystać moment i wymienić tą infrastrukturę wodociągową, ponieważ ta, ta infrastruktura jest przestarzała. Także tutaj mamy na bieżąco inwestycje realizowane. Realizowana jest inwestycja również na terenie oczyszczalni ścieków, jest modernizowany zbiornik buforowy. Jest to duża inwestycja, wartość około tam siedemset tysięcy złotych. Środki częściowo zostały pozyskane z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Druga inwestycja została również zakończona na zbiornikach buforowych odnośnie dostarczania wody dla miasta Sandomierza. Też bardzo ważne zadanie zmniejszające ryzyko no, utraty po prostu dostarczania na bieżąco wody mieszkańcom Sandomierza. Jest pierwszy etap zakończony, został wymieniony cały system zasów hydraulicznych, został zbiornik oczyszczony, jeden i drugi, ponieważ tam mamy dwa zbiorniki. Każdy ze zbiorników ma ponad trzy tysiące metrów sześciennych wody, która jest później pompowana na teren Sandomierza. Są to takie inwestycje, proszę Państwa, których nie widać, prawda, bo mieszkańcy dostrzegają tylko te inwestycje, które, które przebiegają przez ulice, prawda, rozkopane, chodniki, to co widać, prawda, tak, działki, prawda, jak jest zbudowana sieć wodociągowa, czy też sieć kanalizacyjna, ale tutaj Chcę podkreślić, że część inwestycji właśnie jest przeprowadzana w przedsiębiorstwie na obiektach zamkniętych, prawda, tak jak oczyszczalnia ścieków, czy ujęcie wody, prawda, czyli hydrofornia.
To, co widać.
Te, te obiekty również są teraz modernizowane. No jest to naszym obowiązkiem również odtwarzanie majątku, prawda? To jest no, jedna zasada, która jest, no, powinna być przestrzegana w każdym przedsiębiorstwie.
Dziękuję za, za tą, za tą odpowiedź. Ja jeszcze chciałabym tak na sam koniec w kilku słowach, jakby miał Pan ze swojego punktu widzenia podsumować. Mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że jest Pan w tym specjalistą i jak zapatruje się na kwestię, którą zapowiedział rząd, mianowicie podwyżka płacy minimalnej, jak to odbije się na pracodawcach?
No tak, bardzo fajne pytanie. <laughs> Po pierwsze, życzyłbym sobie, żeby pracownicy, którzy pracują w przedsiębiorstwie, którym zarządzam, zarabiali no, nie minimalną, prawda, kwotę, tylko tą średnią, która, która jest ogłoszona przez prezesa G U S-u, prawda, czyli jest to kwota dwa tysiące, przepraszam, pięć tysięcy sto złotych, prawda, a nie dwa tysiące sześćset. To po pierwsze, tak. dziesiątego września Rada Ministrów przyjęła rozporządzenie określające wysokość wynagrodzenia minimalnego oraz minimalnej stawki godzinowej, prawda, która będzie obowiązywać w dwa tysiące dwudziestym roku. Jest to kwota dwa tysiące sześćset złotych, prawda? No, obecnie mamy dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli widzimy, że jest wzrost, znaczna podwyżka, tak, jest to wzrost o trzysta pięćdziesiąt złotych, licząc to rok do roku jest to piętnaście przecinek sześć procent, prawda?
Znaczna podwyżka.
Czyli jest to znaczny, znaczny koszt dla przedsiębiorców. Natomiast jeżeli chodzi o stawkę minimalną wynagrodzenia, również no, Rada Ministrów podjęła decyzję, że minimalna stawka będzie wynosić siedemnaście złotych, prawda? Obecnie jest czternaście siedemdziesiąt, czyli dwa trzydzieści różnicy, prawda? Licząc to rok do roku. No cóż, proszę Państwa, trzeba powiedzieć w ten sposób, że każdy podmiot gospodarczy, prawda, czy zajmuje się usługami komunalnymi, czy zajmuje się produkcją mebli, okien, et cetera, no nie jest położony na wyspach Bergamuta, prawda? Na te podmioty gospodarcze wpływają siły podaży i popytu, prawda? To zawsze wynika z czegoś, prawda? Formuła ustalenia wyniku finansowego w przedsiębiorstwach jest bardzo prosta i to się nie zmienia. Czyli przychody minus koszty równa się wynik finansowy. Jeżeli faktycznie okaże się, że te przychody nie będą wystarczały na tyle, żeby pokryć koszty, no będzie każde przedsiębiorstwo musiał podejmować jakieś decyzje. Na pewno to będą trudne decyzje.
Jeżeli popatrzymy na strukturę kosztów w każdym podmiocie gospodarczym, blisko pięćdziesiąt procent są to wynagrodzenia pracownicze, czyli albo będzie dochodzić do redukcji zatrudnienia, albo będziemy musieli zwiększać wydajność pracowników, prawda? No ale to też wpływa na to wiele czynników, staż pracy, prawda, wiek pracowników. Tego się nie da, proszę Państwa, przemodelować w ciągu dwóch, trzech lat. Dwóch, trzech lat. Natomiast jeżeli chodzi o przychody, to też proszę zwrócić uwagę, że przedsiębiorstwa gospodarki komunalnej są to takie twory, które częściowo balansują na środkach publicznych, częściowo zaś działają w sferze gospodarczej, prawda? Ich bazują na przepisach kodeksu handlowego. I teraz jeżeli faktycznie okaże się, że te przychody będą zbyt niskie, no to de facto w ekonomii mamy też takie twierdzenie, że za obiad ktoś musi zapłacić, czyli krótko mówiąc, te ceny usług będą musiały wzrosnąć, prawda? Ja nie jestem w stanie teraz odpowiedzieć, czy to będzie wzrost o dwa procent, o dziesięć procent, o piętnaście procent i tak dalej. Ale żeby tak, ale będzie wzrost, będzie wzrost.
Ale będzie wzrost.
Mhm. Czyli to będzie po prostu na, następować, tak jak mówię, ponieważ no, tutaj działają prawa po prostu ekonomiczne, prawda? Fundamentalnym takim prawem jest prawo popytu i podaży. Czyli jeżeli nie będzie produktywności na odpowiednim poziomie, nie będzie usług, które w pewien sposób będą w stanie przyciągnąć tak i pokryć koszty wytwarzania tych produktów, świadczenia usług, no to trzeba będzie podejmować decyzje związane no, albo z redukcją zatrudnienia, albo z wydajnością, albo w ostateczności również też no, podnieść ceny za świadczone usługi, za świadczone usługi.
Przyciągną. Dziękuję panu za tą interesującą rozmowę.
Dziękuję również.
Ja wiele się nauczyłam, wiele zrozumiałam. Mam nadzieję, że Państwo również. Na następny program zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.
Dziękuję.